O tu popraw, no.
Nie rozłożyło się.
Dobry, dobry, bo ja taki mały mikry, to mnie wcale nie widać.
To teraz musisz e-fakturę musisz wystawić.
Siemaneczko. Cześć.
Cześć, Łukasz.
Robert.
Dobry, panie Robercie.
Siemasz.
Słuchaj.
Tu też mogę przyjechać?
Też. Słuchaj, każdy ma swój...
Ja to do jutra nie chcę się stąd wyruszać.
Słuchaj, każdy ma swój
Okej.
A!
narożnik.
Jeśli nie możesz? O, dziękuję ci bardzo, dobry człowiek.
Zakupki miałem, sam sobie wymieniłem, to trwało dosłownie, nie wiem, pół godziny, nie?
No.
Chcesz tą, czy nie?
A daj tej mocniejszy.
Czy już chcesz mocniejszą?
Smakołysz poczuł smak.
Smakoły. Smakoły są.
Chłopaki z Kentucky, co mają duże ptaki.
Chyba tylko jeden z nas.
Dziękuję.
A to tak przewrócić o taką?
Nie! <laughs> Nie, musimy ułożyć.
Dawaj jeszcze jednego z tej strony. A kamera patrzy tam.
No ja też zawsze mówię, że ja mogę wszystko, nic nie muszę. Jest mocno skomplikowana z trzy...
Wiśnie.
Nie, no kurwa, no trzy z trzech słów się składa. Wiśniew.
<laughs>
Jest tam za Siedlcami zaraz, 10-15 kilometrów.
Nie znam z trzech słów.
Jezu.
Na mnie czy nie?
Co?
Na mnie?
Wygooglam, ale nie wiem, czy mi się chce googlać.
Nie.
Poczekaj, bo oni ogólnie tam
Na Roberta?
Tak.
dziczyznę robią.
Aha.
Praktycznie przy samej drodze jest, po prawej stronie.